To mi wygląda na najłatwiejszą mapę do przejścia. Zaraz, dziura? Nie mogę skakać. Tak jak widzieliście na początku, pokazałem wam taki skrót tego, co zrobiłem właśnie tutaj, kiedy to nie mogłem skakać, żadne klawisze nie pomagały. Więc teraz widzicie, jak to wszystko wygląda w edytorze i pewnie głowicie się, po co jest tutaj właśnie ta woda. Ta woda to właśnie taki główny środek na wyłączenie skakania na waszej mapie. Ale oprócz właśnie tutaj tej wody musicie ustawić w mapie grawitację na 20. Ale jest jeden problem. Co zrobić, żeby tej wody nie było widać na mapie, ale jej właściwości wciąż na tej mapie pozostały? Teraz ja sobie zresetuję tutaj to wszystko. Pokażę Wam od początku, jak to wszystko tutaj wykonać. Więc zrobimy sobie coś właśnie na styl tego, co pokazałem Wam na początku. Jak widzieliście, na początku był grunt trawy, ale gdzieś w środku była w nim dziura. To wszystko jest bardzo proste do wykonania, wystarczy odznaczyć obie kolizje z tym gruntem, następnie zrobić sobie takie grunty prostokątu i po prostu tutaj podłożyć, gdzie jest ten grunt trawy i po prostu zmienić wartość Z, czyli głębię, tak aby nie było ich widać. Postawimy sobie nasze tutaj mysie obiekty, postawimy sobie ser gdzieś tutaj. Ok, postawimy sobie też norę, damy ją gdzieś w to miejsce. Więc teraz mamy już połowę naszej mapy. Jak widzicie, mogę sobie biec i tutaj właśnie kończy się ten grunt prostokątu, w tym miejscu jest dziura. Teraz robimy sobie naszą wodę. Więc przechodzimy w grunty, mamy tutaj wodę, zmienimy sobie <clears throat> ją, aby obejmowała całą naszą mapę, czyli L800, 400, stawiamy na środku. I teraz co należy zrobić, aby tej wody na naszej mapie nie było widać? Należy skopiować mapę do schowka, przejść do obojętnie jakiego edytora tekstu, wkleić nasz kod XML mapy. Jak widzicie, mamy tutaj taki kod v równa się -1. Ten kod to jest właśnie kod do znikających gruntów, z tą rzeczą, że tutaj w wartości jest dodany minus, dzięki czemu grunt zaraz po rozpoczęciu mapy znika. A woda ma w tej wersji to do siebie, że nawet po zastosowaniu tego kodu V Jeśli zniknie, to wszystkie jej właściwości zostają, a ona robi się po prostu niewidzialna. Więc teraz jeśli skopiujemy sobie ten kod i wkleimy w... Nie, nie w to miejsce. Ten kod musimy przypisać danemu gruntowi, w tym wypadku gruntowi wody. Więc tutaj jak widzicie po takich dziwnych parametrach to jest właśnie reprezentacja tego naszego gruntu wody. I ten kod V po prostu wstawiamy sobie tutaj na koniec, pamiętając, że litera V musi być napisana z małej. Więc teraz kopiujemy sobie nasz kod, wracamy sobie do naszego edytora w grze. W dziale zapisz, czytaj i testuj. Wklejamy sobie nasz kod. I teraz jeśli zatwierdzimy mapę, nasza woda automatycznie zniknie. No ale jak widzicie, będziemy jeszcze po prostu w niej pływać, unosić się do góry. Więc aby temu zapobiec, musimy sobie przejść tutaj do ustawień mapy i zmienić sobie tutaj grawitację na 20, dzięki czemu nie będziemy już tak wypływać w tej wodzie. Po prostu nie będziemy mogli skakać. Jak wiadomo, w wodzie nie da się skakać. Mamy sobie może jeszcze tutaj tło, biały dzień. No i teraz jak widzicie, mogę po prostu chodzić po tym gruncie, nie mogę skakać. Jest tutaj także taka jedna zagwozdka, że tutaj właśnie na samym końcu możecie się zabić, ponieważ tutaj kończy się nasza woda, więc po prostu możemy sobie zmienić na przykład na 2000, tutaj także odrobinę powiększyć. No teraz jak przejdziemy tutaj, to po prostu zaczniemy spadać, nie możemy skakać, nie możemy się uratować. Więc to jest takie zastosowanie, jak zrobić, aby na waszej mapie nie dało się skakać, które może być pomocne w wielu przypadkach, jakieś mapy racingowe, na których musimy po prostu być sprytni, obmyśleć sobie taki plan działania, jak to zrobić bez skakania. Po prostu zrobić sobie taką mapę, <clears throat> na której musi nam pomóc szaman, taka powiedzmy troll mapa, na której wydaje się, że jest prosta, no a po prostu w środku gdzieś jest dziura i spadamy w dół. Więc to by było na tyle w tym poradniku. Ja się za chwilę biorę za następne, więc oczekujcie kolejnych w kolejnych dniach. No i do zobaczenia właśnie w tych kolejnych poradnikach. Trzymajcie się i na razie.